Widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek najlepsze mapy pod postacie w Brawl Stars. Dajcie łapkę w górę oraz y, napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba. No i dajcie subika z dzwoneczkiem. I przepraszam, że były rzadko filmy, nie miałem czasu, ale dobra. Odcinek. No będzie najlepsze mapy pod zadymiarzy. Dobra, według mnie nie tu, tylko tutaj. Na takich mapach, no, yy, takich otwartych, nie na tamtej. Nie, to było za... Na przykład, yy, czekajcie. Yy, na tej mapie to są najlepsze postacie takie na daleką odległość. No i tak, no. Yy, ale na przykład yy, tutaj też. No i yy, tutaj, yy, tutaj. I jeszcze tutaj, tutaj, no i jeszcze tutaj. Dobra. E, na przykład y, pod takie mapy jak te, no to jak ta po prostu to y, takie postacie no na krótki dystans są najlepsze. No i tak no. Jeszcze y, y, jakie są właśnie no takie dobre mapy na krótkie postacie, no że na takim nie, nie ta, tylko czekajcie, nie, no ta to może w sumie tak taka średnia, bo można z, zachodzić, ale nie, nie jest aż taka otwarta i zamknięta. No to jednak średnio. Ta, no, jest taka zamknięta. No i jeszcze do jaka, no to mm, ta to taka średnia. Według mnie każdy ma tam swoje zdanie, ale według mnie to jest moje zdanie i moja opinia. No każdy ma swoją opinię, no i tak, no ale według mnie to jest moja opinia. No i tak, no dobra. No i po prostu są takie postacie, które są mm, po prostu słabe na blisko i słabe na daleko. No to po prostu trzeba unikać innych zadymiarzy, no bo po prostu będą fokusować i będą chcieli zabić. No i po prostu dlatego, dobra. No i według mnie y, to jest na solo, no i dobra. Są jeszcze inne po prostu tryby, no ale według mnie solo jest najlepsze. No jeszcze duo, ale według mnie solo jest lepsze od duo. No i według mnie no tak no. I dobra. Mm. No pewnie inni powiedzą, że y, nie miałem racji, bo akurat y, im udało się na y, jakiejś no mapie innej, co powiedziałem, y, słabymi nawet postaciami, nawet na krótki dystans czy na daleki, no na to co powiedziałem, no i tak no, że ja nie będę miał racji, no ale po prostu, że To jest moja opinia i według mnie tak będzie w większości na plus. Ale każdy niech robi na co chce, tylko niech no, niech posłuchają sobie. Bo to po prostu ym, szybciej będzie szło puszowanie na takich e, większych rangach, no i takich no większych pucharkach. No i dobra. Według mnie to jest e, tylko moje zdanie, no i moja opinia. Możecie napisać w komentarzu, y, jaka jest wasza mapa ulubiona i gdzie lubicie tak wbijać. Dobra. No to ja już mogę kończyć ten odcinek. Nie zapomnijcie dać łapki w górę oraz subika z dzwoneczkiem. No to siema.